Nagle zapytali Kaczorowską o Rogacewicza. Ta reakcja nie zostawia żadnych złudzeń. Wielkimi krokami zbliża się siedemnaście. Edycja Tańca z Gwiazdami na Polsacie. Jedną z tancerek będzie Agnieszka Kaczorowska, a gwiazdą Marcin Rogacewicz. Ten duet budzi największe poruszenie ze względu na plotki, że jest między nimi coś więcej niż tylko wzajemna sympatia. W jednym z ostatnich wywiadów Kaczorowska została zapytana o Rogacewicza. Jej reakcja wyraża więcej niż tysiąc słów. Już niebawem rusza siedemnaście. Edycja show Polsatu Taniec z Gwiazdami. W tej edycji zatańczy między innymi Marcin Rogacewicz i chociaż nie ogłoszono tego jeszcze oficjalnie, to wielu spekuluje, że jego taneczną partnerką będzie Agnieszka Kaczorowska. Te doniesienia podgrzewają atmosferę wokół programu, bowiem plotkuje się, że celebrytkę i aktora poza parkietem łączy coś więcej. Reklama. Tak Kaczorowska mówi o relacji z Rogacewiczem. Jest tak, jak ludzie myśleli. Ostatnio Agnieszka Kaczorowska udzieliła wywiadu portalowi Jastrząb Post. Tancerka nie kryje, że przygotowania do najnowszej edycji T Z G w pełni. Już rozpoczynamy treningi, bo no przed nami nie mogę nic mówić, bo w sumie ogłoszenie pary dopiero w sobotę, więc... No ale tak, dużo wyzwań po drodze w tym miesiącu, wyznała. Gwiazda zdradziła także, jakie ma preferencje w sprawie pierwszego występu na żywo. Są tańce trudniejsze i łatwiejsze, aczkolwiek ja uważam, że to wszystko zależy od osoby, która się uczy. Ja lubię, jak mężczyźni dostają raczej coś spokojniejszego. Aczkolwiek w poprzedniej edycji tańczyłam quickstepa, to było duże wyzwanie, ale poszło dobrze, tłumaczy. W tym sezonie show Polsatu po raz pierwszy będziemy mieć żeńską parę. Kaczorowska wyjawiła, czy sama podjęłaby się takiego wyzwania i zatańczyła z kobietą. Trzeba na to znaleźć pomysł. Trzeba na to znaleźć sposób. Trzeba zrobić to ciekawie. Wyzwanie, po prostu wyzwanie. Czy bym się podjęła? Nie wiem. Może? Mówi celebrytka. Oczywiście w pewnym momencie nie mogło zabraknąć pytania o Marcina Rogacewicza. Kaczorowska została zapytana, za co polubiła aktora. Wtedy na jej twarzy zagościł wymowny szeroki uśmiech. To są takie prywatne rzeczy. Chyba nie chcę w wywiadach o tym gadać, podsumowała krótko.